Witam wszystkich w odcinku 17. W tym odcinku mam zamiar dostarczyć pewien pakunek do tutaj kapitana, który się znajduje w mieście o pięknej nazwie, naprawdę pięknej nazwie, której aktualnie nie pamiętam. To miasto nazywa się Slateport City. Tak więc w ostatnim odcinku dostarczyłem list do Stevena. Nie wiem, jak się ta osoba nazywa. Nie mam pojęcia. Dodatkowo też w ostatnim odcinku złapałem drugiego Sablade'a, którego chcę podtrenować teraz, bo ma trochę inną naturkę, ma Brave naturkę. Dzięki temu specjalny atak nie będzie zmniejszony jego, a co za tym idzie, będzie miał silniejsze ataki ten Pokémon. Już ma atak specjalny podobny do ostatniego mojego Sablade'a. Tak więc teraz z tego co widzę, będę trenował Pokémony, te które są najsłabsze, czyli Sableye idź jako pierwszy i zobaczę tutaj, czy spotkam jakichś trenerów, którzy będą chcieli ze mną walczyć. Chcesz ze mną walczyć? Chcesz ze mną walczyć. Dziwne to było z tego względu, że od razu mnie nie zaatakował, tylko musiałem podejść do niego i po prostu zagadać. Dobra, ta osoba ma Wingulla. Wszystkie ataki oprócz wodnych będą nie trafiały mojego Pokemona. Oczywiście użyję jakiego ataka? Jaki atak? 10, a to 35, czyli zadaje Scratch, prawda? Czy 30? Czyli Scratch w tej chwili będzie silniejszym atakiem. Zgadza się. Zmniejszy mój atak. Dobra, ma te bardzo nieprzyjemne ataki, które mogą powodować, że moje Pokemony będą same siebie trafiały. Dobra, i teraz Night Shade'a użyję pod koniec. Pięknie, przeciwnik pokonany. Tu bardzo mało doświadczenia mu zabrakło. Okej, nie zamieniam na innego Pokemona. Wyskakuję na mojego Pokemona Pokemon walczący, a co za tym idzie, nie będzie mi zadawał w ogóle obrażeń. Jeszcze uciekł z oszołomienia mój Pokemon. To jest super sprawą. Zobaczę, ile ma punktów zdrowia przeciwnik.
Ma dosyć dużo, więc Nightshade'em jeszcze nie będę atakował. Jeszcze mi zmniejszysz obronę. A czym chcesz mnie zaatakować, że zmniejszasz moją obronę? Ładnie, krytyczny cios wszedł. Zobaczę, jakie statystyki mu wejdą temu Sablade'owi. Dobrze, dużo ataku specjalnego. Bardzo mało zabrakło mu do następnego poziomu. Podoba mi się tutaj walka z tymi niezależnymi postaciami. Dobra, jeden niezależny Pokémon pokonany. Teraz ty też chcesz walczyć? Nie, dzieci nie walczą. Ale dostałem jakiś przedmiot. Od razu zobaczę, do czego on służy. Uuu, no dobra. Ataki ziemne zwiększa ten atak. Ten przedmiot znaczy się zwiększa ataki ziemne. Niestety, żaden mój Pokémon nie jest ziemnym Pokémonem i nie posiada też ataków. Ups, walka. Podwójna. Nie sądziłem tutaj, że będę miał podwójną walkę. Na moje szczęście Zigzagoon jest Pokemonem normalnym, więc nie będę się nad nim skupiał. Lecz niestety Wingulla trzeba jak najszybciej pokonać. Zobaczę, jak Absol będzie się spisywał na tego Pokemona. Niezbyt dużo obrażeń mu zadaje. Na całe szczęście Wingull nie trafił swoim atakiem. Od kiedy Zigzagoon posiada Surfa? Dobra, Surf jeszcze zabiera. Nie zabiera, tylko zadaje obrażenia dwóm Pokemonom naraz. To jest coś niesamowitego, jeszcze tego nie widziałem. Muszę zapamiętać. Tak sobie teraz pomyślałem. W przyszłości któryś z moich Pokemonów będzie musiał się nauczyć surfa. I teraz pytanie. Czy ten mój wodno-roślinny Pokémon będzie w stanie się nauczyć? Czy nie? Jeżeli nie będzie się w stanie nauczyć, no to nie wiem, czy będę mógł go trzymać tutaj.
Dobra. Ten mój Pokémon padł, ale się tym nie przejmuję. Idź, Aaron. Bardzo mało doświadczenia od tego Pokemona dostałem. 160 punktów doświadczenia podzielone na dwa Pokemony. To 88 punktów doświadczenia. Jeszcze mi obronę zmniejszysz, czy prędkość? Obrona. Dobra, pokonany przeciwnik. Doświadczenia trochę zdobyłem. Aaron też dostał nowy poziom doświadczenia. Na moje nieszczęście jeden z moich Pokemonów wpadł. Dlaczego ja kliknąłem go? Musiałem jeszcze raz klikać. Dobra, to następna osoba mnie zaatakowała. Jestem zły z tego, bo później będą do mnie dzwonili. Ja nie wiem, jak usuwać ich tutaj z... Jak się to nazywa? Nie wiem, jak ich usuwać po prostu z tego Pokenavi. Dobra, i zaraz wyciągnę innego Pokemona, żeby on trochę doświadczenia zdobył. Tym Pokemonem będzie... Zastanawiam się, którego Pokemona teraz wrzucić. Nie sądziłem, że od razu będzie walka. O, nie wrzucę żadnego, bo oczywiście Beautifly musiał po prostu zadać bardzo dużo obrażeń krytycznych. No dobra, Pokenav.
Jak jeszcze raz z tobą porozmawiam, to dam radę usunąć cię z mojego numeru? Niestety nie. Dobra, przerzucę na innego Pokemona, którego chcę teraz trenować. Torchic teraz idzie do treningu. Dobra, tutaj jest jakiś sklepik, nie sklepik. Dobra, następna podwójna walka. Uwielbiam podwójne walki. Tu była na mnie taka fajna pułapka. Byłem tak zadowolony, że zaraz tego, że Pokebola dotknę. No, na moje nieszczęście to są dwa Pokemony wodne. Jeden wodno-toksyczny, drugi wodny. Mam nadzieję, że spisze się mój Torchic i będzie w stanie przynajmniej jednego Pokemona ubić. Dobra, jestem zadowolony, że atakuje tego Pokemona, a nie innego. A jak nie jestem zadowolony. Dobra, jest super efektowny ten atak. Niestety nie zadaje dużo obrażeń i dzieli się na dwa Pokemony aż. Więc jestem z tego super zadowolony. To znaczy, że Torchic będzie w stanie zdobyć trochę doświadczenia i mam nadzieję, że zdobędzie poziom. Nie wiem, dlaczego Splasha użył. Nie ma żadnego innego ataku. Dobra, jak używa tego ataku, to i tak nie zadaje mi dużo obrażeń. Dobra, ja nawet nie będę atakował tego biednego Tentakula, tylko po prostu próbuję tego Azurila pokonać jak najszybciej. Szczególnie jak Tentakul używa atak, który w ogóle mi obrażeń nie zadaje. Powinienem sobie przygotować dwa słabsze Pokemony, żeby trenowały. Dobra, Tentakul użył jakiegoś innego ataku, którego się nie spodziewałem, powiem szczerze. Nie sądziłem, że ma Super Sonika.
Ładnie, krytyczny cios. Zaraz ten Pokémon powinien paść. Jeszcze przeciwnik, z tego co pamiętam, posiada jeszcze jednego Pokemona. Dobra, kolego, oszołomiłeś mnie. Widzę taką wadę przy podwójnej walce, że nie mogę wycofać żadnego z mojego Pokemona. Pokemonów nie mogę żadnego wycofać. Uuu. Coś niesamowitego, sam siebie uderzył i zadał więcej obrażeń, niż by przeciwnik go zaatakował. No dawaj. Nie miałem na myśli dawaj, że masz siebie trafić, tylko miałem na myśli, żebyś po prostu ubił tego tentakula. Na całe szczęście z oszołomienia się uwolnił i będzie mógł ubić przeciwnika i odzyskać trochę punktów zdrowia, ale jak widzicie, za dużo tych punktów zdrowia nie odzyskał. Dobra, i teraz przeciwnik pokonany. Pułapka na mojego Pokemona nie wyszła. Ja nie chcę z tobą rozmawiać. Dlaczego oni zawracają mi tyłek? I po prostu będą później dzwonili do mnie. Niesamowite. Nie chcę mieć z nimi nic do czynienia. Dobra, co miałem zrobić? Zamienić na Pokemona na wszelki wypadek, który jest słabszy, żebym mógł go potrenować. Dobra, co to jest za domek? Dobra, przejdę się jeszcze kawałek w prawo. Może ty mnie zaatakujesz?
O, to jest Slateport City, więc dostałem się tutaj. Chociaż byłem na drodze 109. Przejdę się tutaj kawałek i teraz spojrzę na mapę, czy oby ta mapa od razu mnie nie zarzuciła. Od razu mnie zarzuca na Slateport City. Myślałem, że jak jestem tutaj, to będzie dłuższa droga tutaj. A okazało się, że... Aha, z tobą już rozmawiałem. I porozmawiam jeszcze raz. Za szybko klikam. Uuu, walka. Dobra, podoba mi się to. Fajna muzyczka. Joanna. Posiada Pokemona wodnego. Trochę Torcik jest przestraszony w tej chwili. O ile nie będzie używała ataków wodnych, to powinno być wszystko dobrze. Myślę, że po prostu przerzucę na innego Pokemona, jako że Torcikowi bardzo mało punktów doświadczenia zostało, żeby osiągnąć następny poziom, a jak padnie, to nie dostanie. Od razu już atakiem wodnym mnie atakuje. Zmniejszy moje ataki ogniste, ale to mu nic nie pomoże, bo tutaj do walki Arona wysyłam. Nawet dużo obrażeń zadaje. Używa PK. Atak latający. Nic nie podziała. Myślę teraz, że tackle go walnę. Uciekł z oszołomienia i jeszcze wykończy do końca przeciwnika. Dobra, Aron, kolego, teraz twoja kolej na zdobycie następnego poziomu. Obijasz się coś. Ty też chcesz ze mną walczyć? Oczywiście, wszyscy chcą ze mną walczyć.
Dobra, posiada wodnego Pokemona, ale jako że ten mój Pokémon jest wodno-kamienny, to nie powinien mieć żadnych problemów z tym tutaj Pokemonem. Ten Bubble atak nie powinien zadać super obrażeń. I co Charm zrobił? Dobra, obrażenia z mojego ataku spadły drastycznie. Mam nadzieję, że jakiegoś silniejszego Pokemona wystawisz. Tamten chyba był Pokémon dzieciak, dlatego w ogóle mi obrażeń nie zadawał. Dobra, Mud Slapa użyję. Celność mu zmniejsza, a przy okazji zadam trochę obrażeń. Tyle wystarczy. I teraz się trochę pomęczę, żeby tego Pokemona pokonać. Trochę obrażeń zadam temu Pokemonowi. Mam nadzieję, że przynajmniej z 200 punktów doświadczenia zdobędę. Bo ja jeszcze jakieś 100 ataków mi zostało, żeby pokonać tego przeciwnika. Na takiego Pokemona Sableye by się przydał, który by po prostu Nightshade'em zaatakował i po prostu i tak by zadał te swoje 10, 12, 13 punktów obrażeń. W zależności od tego, jaki poziom by miał. Dajmy na to, ma poziom 60, no to zada 60 punktów obrażeń. Nieważne, co będzie się działo. 60 punktów obrażeń to jest dużo. To 3 ataki, żeby przeciwnik padł. Zawsze będzie mógł być moim Pokemonem, który będzie dokańczał przeciwników.
Dobrze, jeszcze trochę uderzeń zostało, żeby przeciwnik padł. Na całe szczęście krytyczny cios, więc nie muszę się męczyć z ponad 5 jeszcze punktami. Ale bardzo mało doświadczenia od niego dostałem. Dobra, tu jest następny przeciwnik. Chcesz ze mną walczyć? Oczywiście, że chcesz. Dobrze, że odblokowałem tutaj ten automat, nie automat. Tak to bym chyba nie miał możliwości, żeby się dostać do niego. Dlaczego te Pokemony lubią zmniejszać mój atak? Nieważne. I tak dużo obrażeń. Ała. Dobra, ten atak bardzo dużo punktów zdrowia mi zadał. Dobra, na całe szczęście przeciwnik użył innego ataku. Dobra, na Machopa wyślę innego Pokemona. A idź Beautifly. Ty potrzebujesz trochę poziomów. Powinieneś teraz bardzo szybko przeciwnika pokonać swoim gastem. Dziwne, że trafił latającego Pokemona. I ten Pokemon dopiero dużo punktów obrażeń zadaje. Tentakul. Na Tentakula kogo mogę wysłać? O, wyślę Arona, ale po prostu go uleczę. Jako że tutaj to nie jest gym, więc mogę korzystać z tych pięknych miksturek zdrowia. 20 punktów to za mało. Mam jakiegoś super potiona. Oczywiście, że nie mam żadnego super potiona, bo nie kupuję w sklepach, jako że do gymów mi się nie przydaje. Dobra, przeciwnik nie trafił. I teraz z główki go pociągnę.
Dobra, teraz wystarczy, że mój Aron trafi go i sam siebie nie trafi. Pięknie. Oczywiście nowy atak się nauczy. Metal Claw. Aż 50 punktów zadaje. I zwiększa atak mój. Za Hardena się zamienię. Mam nadzieję, że to jest dobra zamiana. Teraz pobawię się Metal Clawem. Ostatnia walka. Dobra, Soda Pop otrzymałem. Co to jest za przedmiot? Dobra, odnawia punkty zdrowia. Co to jest? Nic nie jest. Tutaj też nie mogę nic poklikać, przeklikać, wyklikać. O więc teraz tutaj z tobą już walczyłem. Tak, z tobą już walczyłem. Nie ma tutaj żadnych już przeciwników. Ty też nie jesteś przeciwnikiem. Okej. Tutaj na statek nie mogę kliknąć. Coś mi się tutaj przejście tu nie podoba. A myślałem, że mogę przejść, jakiś tam przedmiot może być ukryty. Dobra. Myślę, że tutaj ten odcinek zakończę. Jako że widać, że nie wiem, do czego oni tutaj chcą wydostać się, przedostać. Tylko wejdę tutaj, znajdę. O, tutaj jest chyba Will, tak? Tak się nazywał ta osoba. Jest dużo tutaj rzeczy do zobaczenia, obczajenia. Muszę też osobę znaleźć, której mogę dostarczyć tą paczkę.
Więc tutaj uzdrowię swoje Pokemony. Sableja wrzucę na pierwsze miejsce z tego względu, że on potrzebuje treningu. Jeszcze porozmawiam tutaj z dwoma NPC-kami. Ten mi nic ciekawego nie powiedział. Dobra, jak wymienia swojego Pokemona i posiada przedmiot, to jest dwa razy szczęśliwszy. Dobra, teraz zejdę na dół i od tego miejsca będę obchodził te miasto, żeby znaleźć osobę, której muszę tą paczkę zanieść i zobaczę, co w tym mieście się znajduje, prawda? Ale to będzie dopiero w następnym, przyszłym odcinku. Chciałbym wszystkim podziękować za obejrzenie tego odcinka, życzyć wszystkim miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie!